Hopeful snow and a quiet dawn, frost on the window pane. Branches cut into clear blue sky, and the wind carries your name. Run, river, run to the sea. Water always wants to be free.
Witajcie. Ja nazywam się Rafał Gajewski, wy jesteście na kanale IBIS GEAR. No i jak w ubiegłym roku, teraz znowu z ekipą Fishing Tour udaliśmy się na szwedzkie szkiery. Fajnie, bo jedziemy, wydaje nam się, w miejsce, które już znamy, gdzie możemy spodziewać się tych ryb. No zobaczymy, czy lekcja z zeszłego roku została dobrze odrobiona i uda nam się to połapać. No i jeszcze bardziej jestem podekscytowany, bo będę używał wędek, których jeszcze nie ma w sprzedaży. Tak naprawdę to są całkowicie nowe wędki, sample. Będziemy je testowali, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No najważniejsze, że wydaje nam się, że znamy miejsca i będziemy mogli dużo szybciej dobrać się do tych ryb. Także oglądajcie, zapraszam Was na film i do zobaczenia przy jakiejś rybie.
Run, river, run to the sea. Water always wants to be free. Run, river, run over me. Water, take away my memory. Water, take away my memory.
No i wpływamy właśnie w tą zatokę, o której Wam mówiłem. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. No i zobaczcie, tak wygląda ta zatoka. Nie jest strasznie duża. Nawet zaskoczeni jesteśmy trochę, bo mamy towarzystwo. Ale jej plusem jest to, że jest płytka i woda szybciej troszeczkę tu się nagrzewa, gromadzi się drobnica. No a za tą drobnicą przychodzi drapieżnik. Także miejmy nadzieję, że uda się nam coś złapać. Eee, I pokażemy Wam to na filmie.
No i dobra, pierwszy rzut. Na pierwszy strzał. Easy shot. Uuu, wieje, nie?
Dawno, to dawno nie.
Wieje. Jest i u mnie.
Ty też masz?
No.
Ryba odpaliła. A co tu masz?
Obrotóweczkę.
Ale okoń czy szczupak?
Szczup.
Mm. Trudno się mówi.
Pierwsza rybka, wędka rozdziewiczona. Ależ głęboko. Taki mały. Używamy małych przynęt, bo celujemy w okonie, no a jak widać, szczupaki też nimi nie gardzą. Założyłem helixa, żeby zobaczyć, jak się wędka będzie zachowywała. No i jest szczupaczek. Aj, spadł.
Co to szczupak?
Szczupak, no.
To co? Tu?
Fetisz, taka gumka żebrowana.
A, tak, żeby cały czas męczył.
O, kurde, ty widziałeś to?
Co to było?
Odciął, no. Ale tu wyciągałem już do góry. Jej.
Oj, co robię, co robię? To lepszy?
No mam wrażenie, że tak. Ale Podbierakowy! Eee. Tak. Ale kolejna nowa wędka rozdziewiczona. O, jeszcze się wypiął. Jaki grzeczny. Pozawijał się. No i taka oto rybka. Fajnie. Znowu palce pocięte. I do wody. Cały czas próbujemy łowić te okonie, bo mamy zakład z chłopakami. A nie zakład, tylko raczej zawody takie z wysoką stawką. Ale na razie nie udaje nam się to. No i w międzyczasie jakieś szczupaczki. Dobra, jako mamy, że mamy chwilę przerwy. Cały czas szukamy tych okoni, no na razie nie za bardzo chcą z nami współpracować. Cały czas próbuję łowić tym Black Swanem, którego, o którym wam mówiłem. To jest to wędka do piętnastu gram. Świetnie ładująca przynęty. Wydaje mi się, że bardzo celnie pozwalająca e, rzucić. Ale co do tego, jak trzyma rybki, no to jeszcze chwilkę e, no chciałbym na niejednej rybie ją przetestować. No przede wszystkim zależy nam na tych okoniach, bo tak jak mówiłem, mamy z chłopakami lekkie zawody. No i zdobywca największego okonia wygrywa całą pulę. Druga wędka to Favorite Totem. Świetna wędka do właśnie twitchy, do jerków. Wykonałem teraz dosłownie kilka rzutów, złapałem szczupaka. No ale tak jak mówię, jeszcze dajemy jej chwilę, spróbuję połowić. Zobaczymy, jak się będzie zachowywała przy rybie. Jest.
I tak?
Szczupak, szczupak.
A tak?
Tak, no.
Skąd wiesz, że
No bo czuję, że wiesz, ciężka ryba.
Może cię koksik.
No, ślizgu, niestety obślizg, śmierdziuch.
Tak. Ale za samą końcóweczkę, więc mam nadzieję, że go wyczepię w wodzie. Jest tutaj na ławce.
Gdzie?
Z drugiej strony, za pudełkiem masz. Ale dobrze, insiderek działa.
Ja, no super!
<laughs> Jest.
Tak?
No.
Super ładnie.
Aj.
Eee, pizdu, pizdu.
Ty, może ten sam.
Nie, ten sam to chyba nie, a może.
Gumę bym ci odzyskał.
No dobrze by było.
Ale jaki żywy.
No. Zwany żywotny. Uuu. Brawo.
Jest. Oj, kolego, kolego, oddaj gumkę.
To, dawaj gumę złodzieju.
No ale jest. Do podbieraka wrzuć.
No nie do tego.
No, do tego.
Kurwa, go teraz wyjąć, tu wszystko jest. Dobra.
Jest.
Masz?
No.
Nie.
No teraz już raczej będzie okonik.
Tak. Grubasek, tłuścioszek będzie? Oj. No i spadł.
Aj, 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 aj.
Niestety.
Dobra, słuchajcie, czas na mały update. Spędziliśmy w tej zatoczce pół dnia. No i te okonie w ogóle nie są dzisiaj aktywne. Parę szczupaków złowiliśmy. No ale jak Seba to powiedział, jakby było za łatwo, to by było za nudno, więc wychodzę z tego założenia.
Proste, że tak. No.
Cały czas biczujemy, cały czas próbujemy. No i jeszcze może się uda tego okonia dzisiaj złapać.
Ajajajajajajaj. O. Ale jest kolejny już. Ile tych szczupaków dzisiaj? No fajnie.
Bierze nas na dopiero? Szczupak. Tak?
Chyba.
Szczupak. Gdzie on jest? Kurwa, bo ja go nie widzę.
No jest, jest tu.
Ja go nie widzę. Za ciemno jest. Chodź tu. Kur... Dobra, dawaj go. Ja. Kania, gdzie są moje okulary, kurwa? Trzymaj.
Ta.
Nutria.
No, ładny, ładny już.
Panie, teraz to widać, jaka to nutria. No piękny szczupak.
No już ładny.
Mhm. Kawał balerona. Mhm. No coś tam widać, yy, słabo, co prawda, tak już widać, ale, ale jest bardzo ładny, bardzo ładny.
Ale jest. No.
Dziękujemy.
Tak. Wiem, że już praktycznie nic nie widzicie, ale właśnie tak wygląda wracanie ze szkierów. Ja tu na przodzie latarką świecę i patrzę, czy nie ma jakiegoś głazu pod powierzchnią zaraz wody, a Seba nasłuchuje, czy dobrze płynie. Trzeba być bardzo ostrożnym, bo można się wpakować właśnie w taki wystający głaz. Także staramy się to robić bardzo ostrożnie. Słuchajcie, to już drugi dzień naszych zmagań. Wczoraj do późnych godzin wieczornych próbowaliśmy łowić te okonie. No ze średnim skutkiem. Po południu te ryby całkowicie odcięło i ciężko było cokolwiek złapać. Nawet szczupaki, które do południa były naprawdę aktywne, ee, wyłączyły się po prostu i przestały brać. No czasami tak na rybach jest i to jest wpisane w nasze hobby, więc nie ma, nie, nie, nie poddajemy się, nie załamuje to nas. E, natomiast dzisiaj zmieniamy troszeczkę plan. E, próbujemy troszeczkę bardziej popływać po tych szkierach, poszukamy tych ryb.
No i zobaczymy, może znajdziemy jakąś kolejną fajną zatokę, w której te ryby będą mieszkały. E, troszeczkę większe przynęty, spróbujemy troszeczkę tych e, szczupaków połowić, które wczoraj były ewidentnie dużo bardziej aktywne. No a w międzyczasie, jak zobaczymy, że gdzieś okonie jakieś się kręcą, też będziemy na to przygotowani. Także oglądajcie, trzymajcie się i do zobaczenia już nad wodą.
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
No i dobra, jesteśmy. Słuchajcie, znaleźliśmy znowu taką zatoczkę. Troszeczkę większa niż ta, w której pływaliśmy wcześniej. No i próbujemy. Ja już tutaj jak nawigowałem Sebę, żeby nie wpłynął w kamienie, widziałem jednego szczupaka, także wydaje mi się, że gdzieś tu są. No i próbujemy. Szczupak.
Nie, to jest wielki okoń.
Nie.
Wielki okoń. Mówię ci.
Nie.
No mówię ci, że to jest ogromny okoń.
Nie, coś ty, Seba.
No, okoń gigant. To nie jest szczupak.
Jak szczupak? Duży okoń.
Nie. To jest i GoPro mi się włączyło. Niewiarygodne, stary, to jest grane.
Jest. Taki. Fajnie, że znaleźliśmy. No i jest. Fajna rybka. Dobrze się pokazał, bo od jakiegoś czasu była cisza. A tutaj się trafił. Dobra. Płynie. Jak widzicie, pogoda nam się zmieniła. Zaczął się lekki deszczyk. No mamy nadzieję, że może to pobudzi te ryby do żerowania. I jeszcze na łódeczce zagości dzisiaj nie jedna rybka. Jest, jest, jest. Jej, żeby to był okoń.
No to na pewno jest okoń.
Jest okoń.
Przecież nic innego nie weźmiesz. Dobra, sprawdźmy następnego.
Tak.
Jest piękny.
Ale ładny.
Jak się cieszę.
Brawo. Brawo, Rafał. Jest ich tu więcej na pewno. A co ci dodał?
Na fetisz to taka gumka a, karbowana ta. No piękny.
No to trzydzieści dziewięć, czterdzieści może mieć. No.
Piękny. No i dobra, wyczekany. Wyczekany bardzo okoń. No ale udało się, pięknie wraca do wody.